Koszty ogrzewania stanowią aż czterdzieści procent wszystkich kosztów związanych z utrzymaniem budynku. Podejmując decyzję o wyborze systemu grzewczego dla nowo budowanego domu, należy więc zapoznać się z różnymi rozwiązaniami. Przy takiej analizie należy również pamiętać o kosztach inwestycyjnych oraz walorach użytkowych danego systemu. Jedną z możliwości jest zastosowanie elektrycznego ogrzewania podłogowego. W świadomości właścicieli domów i mieszkań istnieje kilka mitów związanych z ogrzewaniem elektrycznym. Największym z mitów jest przeświadczenie o wysokiej cenie energii elektrycznej oraz związanych z tym wysokich kosztach eksploatacyjnych. Niestety, zdarza się tak, że obiegowa opinia sprawia, że rezygnujemy z wygody, która jest w zasięgu naszych możliwości. Celem niniejszego filmu jest przedstawienie inwestycji pana Piotra, który będąc związanym z branżą grzewczą dwadzieścia pięć lat, wybrał na ogrzewanie swojego domu kable elektryczne devi. Pokażemy Państwu rzeczywiste koszty eksploatacyjne, które są dowodem na to, że taki rodzaj ogrzewania oprócz zapewnienia komfortu może być również ekonomiczny.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr O'Donnel. Od dwudziestu pięciu lat jestem autoryzowanym partnerem firmy devi. Chciałbym Państwu opowiedzieć o moim domu, który też jest w stu procentach ogrzewany elektrycznie. Kiedy pojawiła się możliwość budowy domu i w okolicy wiedziałem, że są budowane domy z przeróżnymi systemami grzewczymi, tym generalnie młodym ludziom w koło, którzy budują domy, powiedziałem: słuchajcie, ja będę miał ogrzewanie elektryczne i ono będzie najtańsze z, z waszych wszystkich rozwiązań. Wiem, że trochę się podśmiewali ze mnie, bo jest ta obiegowa opinia, że prąd jest najdroższy. Ludzie nie rozumieją tego, że budując dobrze dom, robiąc fajne sterowanie, można tym manewrować tak, że to ogrzewanie będzie rzeczywiście tanie. Dom wybudowaliśmy na przełomie lat dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście, przy czym wykończenie było w roku dwa tysiące trzynastym i od tej pory ogrzewanie elektryczne funkcjonuje tutaj cały czas. Projekt, który dobraliśmy, był projektem zakładającym podział domu na dwie strefy, czyli strefa dzienna parter, strefa nocna piętro.
Dom na fundamencie płytowym, izolacja termiczna fundamentu na obwodzie o szerokości jednego metra, styropian o grubości dwanaście centymetrów.
Z tego układu widać, że tak naprawdę akumulację osiągamy na parterze. Tu jest akumulowane ciepło, które potem się w ciągu całej doby rozprowadza po domu. Natomiast strefa nocna, tam są temperatury ustawione takie, w jakich chcemy spać. Czyli powiedzmy jest to dziewiętnaście dwadzieścia stopni.
Tutaj proszę sobie wyobrazić, jest dokładnie odwrotnie niż wiele osób przypuszcza. Zakładając, że obracamy się w, wśród, wśród systemów o, o, o wysokiej klasie, ogrzewanie elektryczne jest zdecydowanie najtańsze w fazie inwestycyjnej. Wynika to nie tylko z kosztów samego materiału, ale z kosztów jak gdyby rozprowadzenia ciepła. Tutaj instalujemy ciepło w miejscu jego odbioru. To jest też przyczynek do tego, że nie mamy strat ciepła na przesyle. To jest jak gdyby dodatkowy, dodatkowy atut mówiący o tym ogrzewaniu. Przestrzegając tych zasad odnośnie ocieplenia domu, jesteśmy w stanie zapewnić skumulowanie takiej ilości ciepła w domu, że będzie to ciepło wynikające z pracy systemu w drugiej taryfie tak zwanej. Korzystając z tej drugiej taryfy, nagle mamy medium, które daje nam energię dwa razy tańszą. To jest jedyne źródło energii, które można w nocy kupić za połowę ceny. I o tym trzeba pamiętać. W moim przypadku mm, zastanawiałem się nad tym, jak wyliczyć najdokładniej y, te kwoty, które są wydatkowane tylko i wyłącznie na ogrzewanie. W związku z tym w rozdzielni elektrycznej zamontowałem zegar, który mierzy tylko i wyłącznie zużycie energii na ogrzewanie wewnątrz domu. Z tych danych wyliczyłem zużycie.
Różnica w kosztach rocznego zużycia energii w pierwszym i drugim roku eksploatacji wynika z faktu, że w pierwszym roku dom nie był jeszcze w pełni zamieszkały i eksploatowany. Dopiero w drugim roku nastąpiło pełne jego wykorzystanie po zamieszkaniu wszystkich domowników.
Mam w swojej historii klientów, których przysłali do mnie lekarze, lekarze ich dzieci. Dzieci były alergikami na kurz i klient przyszedł do mnie i mówi, proszę pana, ja jestem bardzo zdziwiony, ale lekarz powiedział, że mam zainstalować ogrzewanie podłogowe, bo tylko wtedy się nie będzie unosił kurz ani żadne żyjątka z ziemi. Różnica temperatur między podłogą a głową, powiedzmy, jest zbyt niska, żeby poderwać z podłogi cokolwiek. To ciepło, które jest w pomieszczeniu, jest bardzo przyjemne w odczuciu. Myślę, że te systemy są najmniej awaryjne ze wszystkich systemów grzewczych funkcjonujących na rynku. Tutaj mamy do czynienia z systemem, który wykonany prawidłowo jest potem zalany betonem. Nie następuje praktycznie zużycie tego, bo system opiera się na kablach oporowych, które pracując podczas ogrzewania praktycznie są tak jakby nieobciążone fizycznie. W związku z tym trwałość tego całego systemu praktycznie jest dłuższa niż żywotność całego domu. Mam klientów, którzy zbudowali domy i instalowałem im ogrzewanie prawie dwadzieścia pięć lat temu i nie zdarza się praktycznie, żeby były te systemy awaryjne. Najfajniejszą rzeczą zawodową, która się może <laughs> rzetelnemu wykonawcy trafić, to jest to, że się ma y, zadowolonych klientów i ma się ich y, jak gdyby przez lata. To, że dzisiaj y, spotykam się z ludźmi, którzy mówią o decyzjach, które podjęli lat temu dwadzieścia kilka czy, czy kilkanaście i mówią, że to jest, to była świetna decyzja, to, to, to dla mnie jest ogromna satysfakcja. I myślę, że to każdy, kto, kto wykonuje rzetelnie swoje usługi, słysząc coś takiego, po prostu jest bardzo zadowolony z tego, co robi. Do tego są jak gdyby potrzebne dwie rzeczy. To raz, mieć produkt, który jest najwyższej światowej klasy, a takim na pewno są produkty devi, a dwa, wykonać to wszystko rzetelnie. Teoria często nie zgadza się z praktyką, ale w tym przypadku akurat mogę śmiało powiedzieć, że praktyka jest jeszcze lepsza niż teoria.